Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Błażej i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj robię pierwszy poradnik na moim kanale, mianowicie jak zrobić własnego skina w Minecrafcie. Bo myślę, że możecie nie wiedzieć, jak się to robi na tym dużym launcherze, na tym najnowszym launcherze, które w sumie niedawno wgrali. I właśnie dla was zrobię ten poradnik. I pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem, napisać jakiś miły komentarz, to wtedy będę wiedział, żeby jeszcze kiedyś się jakieś poradniki pokazały. Ojejku, tutaj mamy jakiegoś ducha Endermana, nieważne. No dobra, przechodzimy do filmiku i widzimy się po intrze.
Have a sing along.
Dobra, jesteśmy już na tej stronie. Oczywiście link do tej strony będziecie mieli w opisie. Ten tak. Jak trzeba stworzyć tutaj tego skina? Tutaj macie jakieś skiny, ale ja chcę sobie własnego skina zrobić. Ten wchodzicie sobie tutaj, narzędzie do malowania. I tutaj sobie wybieracie jakiś tam kolor. Ja już tutaj mam stworzone kilka. I ja oczywiście tak dla odcinka wam takie coś zrobię, taki dziwny skin, taki mega brzydki. Specjalnie dla poradnika zrobię takiego skina, ten, żeby was nie zanudzać, ja zrobię cięcie i widzimy się, jak już zrobię tego skina, tego dziwnego. Okej, już sobie zrobiłem takiego <clears throat> podstawowego skina. Więc co trzeba zrobić teraz, żeby go pobrać i dać do Minecrafta? Ten tak, trzeba tutaj dać eksportuj. Cyk. I pobierz na komputer. Dobrze, pobrało nam się. No, pobrało się. Tutaj to mam, przerzucam sobie to. Ok. Ok, gdy sobie już przerzuciliśmy tego skina, <clears throat> wchodzimy sobie w skins na minecraft.net.
Okej, gdy już jesteśmy na minecraft.net, ja się tutaj oczywiście zalogowałem. Oczywiście tą stronę macie w launcherze, więc chyba nie ma sensu, żebym wam podawał link. I tutaj jest takie coś. Prześlij własną skórkę. Po stworzeniu własnej skórki prześlij ją tutaj i tutaj sobie po prostu upuszczacie ten skin, który tutaj macie. Dajecie sobie wybierz plik. No, dajecie sobie wybierz plik. Jakieś... No, ja tutaj mam ten download 1. Ja bym sobie go tutaj dał i tutaj przerzucił, ale ja tego robić nie będę. Bo nie chcę stracić swojego pięknego skina, bo niedawno go robiłam. Dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Myślę, że się wam przyda i że się wam podobał. Jeśli wam się oczywiście spodobał, to zachęcam do zostawienia łapeczek w górę, subków z dzwonem i pisania miłych komentarzy. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!